Ech, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, pamiętam, że wampir nas grzmotnął w banie.
Dobra, chodź. To chyba jakiś labirynt.
Ja idę zawsze za drogą z krwi.
Ja nie. Ja nie zawsze.
Gdzie droga z krwi?
Ej, to chyba tutaj.
Krew?
To chyba tutaj.
O, krew, krew? Nie.
Chodź tu.
<laughs>
To chyba tu.
Pokaż.
Jest jakieś światło.
Odsuń się. O szlak. Łap mój miecz!
Nie.
Łap mój miecz! Szlak.
Nie giń. Nie. Nie. O nie! Ech. Wow. Ciekawe. Jakieś zejście. Zostałeś wybrany. Musisz pokonać wszystkie złe osoby. To był wspaniały wojownik. Najlepszy. Niestety już nie żyje. Co to jest? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Ech, co to?
Jestem demonem, pokonasz mnie, a dostaniesz miecz zakazany miecz. Zostaniesz królem wtedy i ożywię twojego zmarłego kumpla.
Nie wierzę ci.
Czas walki. Stop, stop.
No?
Zdechł. Już mnie zabiłeś. Zakazany miecz należy do ciebie i ożywię twojego kumpla.
Znowu tu jestem. Ech, ten dureń mnie okłamał. E? Co to?
Dlaczego mam w ekwipunku zakazany miecz i jestem... No i nie mam na sobie mojej zbroi?
A weź się odwróć.
I czy ja w ogóle umarłem?
No, nie żyłeś.
No to jak? Dalej żyjemy.